Raczej do aplikacji podchodzę niechętnie, bo właśnie zawsze miałam takie poczucie, że ten styl nauki jest mi narzucony. Bonjour! Jeśli lubicie uczyć się z aplikacji językowych albo chcielibyście dać szansę tej metodzie, to zapraszam Was do obejrzenia tej krótkiej recenzji o aplikacji Speakly. Na samym początku chciałabym przedstawić Wam pokrótce aplikację jako taką, jej historię, jej funkcjonalności, możliwości, jakie ze sobą niesie zarówno aplikacja, jak i strona Speakly, a na sam koniec wyrazić swoją opinię o tej aplikacji. Jeśli interesuje Was już sama opinia albo chcielibyście zacząć od opinii, zaznaczę Wam pewnie gdzieś tutaj minuty, na które trzeba sobie przewinąć po to, żeby usłyszeć najpierw albo tylko moją opinię na ten temat. Historia aplikacji zaczęła się około 14 lat temu, kiedy to pewien Estończyk, Ott Ojamets, postanowił złamać kod nauki języków obcych. Postanowił zbadać, jak skutecznie, jak efektywnie uczyć się języków obcych. I rozpoczął swoje badania. Przez 5 lat prowadził wywiady z osobami, które uczą innych, ale też uczą się. Sam pogłębiał swoją znajomość, sam uczył się języków. Aktualnie jest poliglotą, mówi 7 językami. I po tych 5 latach opublikował metodologię, takie dzieło zatytułowane The Life Methodology. W tym zbiorze zebrał wszystkie swoje wnioski, wszystkie swoje obserwacje w jedną unikalną metodę nauki języków obcych. Kilka lat później wraz z Ingą Keskapaik postanowił z kolei rozpocząć pracę nad aplikacją mobilną, która umożliwi wcielenie tych jego obserwacji, tej jego metody w życie. Razem zbudowali grupę ekspertów z 4 różnych krajów i taką międzynarodową ekipą rozpoczęli pracę nad aplikacją, która ujrzała swoje światło dzienne kilka lat temu. Aktualnie jest już dostępna w Polsce. Co prawda interfejs polski pozwala na razie na naukę 4 języków obcych, ale do tego jeszcze wrócimy. Metoda OTA sprowadza się przede wszystkim do tego, żeby uczyć się codziennych, uniwersalnych zwrotów i zdań. Słówek również, ale tak naprawdę chodzi o postawienie na praktykę. Postawienie na pełne zwroty, które są uniwersalne i codzienne.
Jeśli chodzi o samą aplikację, nie jest to aplikacja nastawiona właśnie tylko na naukę słówek, czy nawet wyłącznie na naukę tych zwrotów. Są one serwowane w bardzo różny sposób. Wezmę teraz do ręki mój telefon, więc wchodzę do aplikacji Speakly i pojawia mi się strona główna. Przy instalowaniu aplikacji wybiera się język, którego chce się uczyć, a także ile słówek dziennie chcemy przyswoić. Mamy sekcję w menu bocznym wypisane Moja klasa, strefa nauki, moje wyniki, sytuacje live, ćwiczenia ze słuchu, rekomendacje muzyczne, gramatyka, wsparcie klienta i dodatkowe opcje już poza tym głównym menu, czyli na przykład ucz się z lektorem, nasze sztuczki w nauce języka, Speakly jako bonus Twojej pracy. To są znowu takie dodatkowe już opcje. Pierwsza odsyła do bloga, do strony Speakly, gdzie znajdziecie bardzo ciekawe materiały na temat nauki języków obcych. I Speakly jako bonus w Twojej pracy, czyli taki przycisk, który odeśle Was znowu do strony z ofertą dla firm. Strefa nauki to jest ta strefa podstawowa, w której będziemy uczyć się języka, wybierając jeden z trzech możliwych stylów nauki. Style, które można wybrać, to wybierając prawidłową odpowiedź, pisząc albo łącząc obie metody. Kolejna sekcja to moje wyniki, która z kolei umożliwia śledzenie moich postępów. Czy został zrealizowany cel dzienny? Sytuacje live z kolei to tematycznie podzielone konwersacje, które najpierw słuchamy, a potem sami te konwersacje przeprowadzamy. I są to, tak jak nazwa wskazuje, sytuacje live, czyli takie sytuacje typowo życiowe. Sekcja ćwiczenia ze słuchu to z kolei miejsce, w którym znajdziemy różne krótkie nagrania w danym języku, którego się uczymy, między 7 a 10 minut, z możliwością śledzenia równocześnie transkrypcji tego nagrania. Rekomendacje muzyczne to jedna z najnowszych sekcji w tej aplikacji, czyli polecenia muzyczne. Jest to połączone z aplikacją Spotify. Utworzone zostały różne playlisty z muzyką w danym języku. I sekcja gramatyka, w której można wybrać sobie konkretny temat. Mamy na przykład wymowa, rodzajniki, rzeczowniki, przyimki, czasowniki, różne czasy, liczebniki, dni tygodnia, miesiące. I są to krótkie, bardzo konkretne, zwarte artykuły, umożliwiają taką naukę czysto teoretyczną.
Aplikacja jest dostępna zarówno na Androida, jak i na systemy iPhone'a. Ja aktualnie korzystam z aplikacji właśnie na iOS. Przetestowałam też tak bez wgłębiania się, ale ogólnie sprawdziłam funkcjonalności na Androidzie i tam również ta aplikacja rzeczywiście działa, nie ma jakichś różnic na tym tle. Nadszedł czas na moją opinię, w której opowiem Wam trochę więcej o tych funkcjonalnościach, więc zacznę po kolei, od samej aplikacji. Aplikacja jest dla mnie niezwykle przejrzysta i od samego momentu zapoznania się z nią, ściągnięcia jej na telefon, uderzyła mnie właśnie ta przejrzystość, spójność graficzna, po prostu bardzo spodobał mi się interfejs. I jeśli chodzi o dalsze zapoznawanie się, to zainteresowała mnie ta możliwość wyboru i personalizacji mojego stylu nauki. Jest to coś, co powtarzają założyciele tej aplikacji, że jest to jedyna aplikacja, która pozwala na dostosowanie stylu nauki do siebie. Nie mogę powiedzieć, że się z tym w pełni zgadzam, dlatego że nie znam dobrze innych aplikacji dostępnych na rynku. Natomiast przyznaję, że na pewno w tej aplikacji to dostosowanie do siebie, to zindywidualizowanie, możliwości spersonalizowania pod siebie są na naprawdę wysokim poziomie. Zatem dobrze jest, że w tej aplikacji pojawiają się właśnie na przykład takie zwykłe sesje nauki, które możemy sobie spersonalizować, a zaraz obok pojawiają się te sytuacje live, o których Wam opowiadałam i które zaraz Wam pokażę. Rekomendacje muzyczne, ja kocham muzykę, więc ta możliwość otoczenia się językiem poprzez muzykę jest tutaj jak najbardziej umożliwiona, ułatwiona, ponieważ nie zawsze jest tak łatwo trafić na muzykę w języku, która nas interesuje. Wybór tej muzyki jest też nastawiony na konkretnego odbiorcę, czyli osobę, która się uczy. Zatem to też nie są takie przypadkowe piosenki. Także to jest dla mnie też dużym plusem. I właściwie ta sekcja sytuacji live, ćwiczeń ze słuchu i rekomendacji muzycznych to jest dla mnie coś naprawdę wspaniałego. I gramatyka, tutaj ta sekcja jest rzeczywiście rozbudowana. Oczywiście to nie może zastąpić żadnego podręcznika, natomiast jako taki podręczny podręcznik, jako taka podręczne źródło wiedzy do zrobienia sobie powtórki, czy nawet jakiejś lekcji, przypomnienia sobie najważniejszych zasad, to jest to naprawdę bardzo fajne, podręczne. Na przykład miałam parę razy taką sytuację, że przy przeprowadzaniu sobie tej standardowej lekcji zastanowiła mnie jakaś zasada, no i wystarczyło cofnąć się, wejść w tą sekcję, wybrać odpowiedni interesujący mnie temat i odpowiedzieć sobie na pytanie, które się zrodziło w mojej głowie.
Zanim pokażę Wam tę sytuację live i ćwiczenia ze słuchu, bo głównie tę sekcję chciałabym Wam pokazać, pokażę Wam jeszcze sekcję ustawień. Instalując aplikację, możecie wybrać swój styl nauki, czyli albo wybierając prawidłową odpowiedź, albo pisząc, albo łącząc obie metody. Nawet jeśli wybierzecie najpierw tylko wybieranie testowe, a potem chcielibyście się przerzucić na pisanie albo połączenie tych obu metod, to jest to jak najbardziej możliwe właśnie w sekcji ustawień, ustawienia nauki, uczę się słownictwa na samej górze, połącz obie metody. Mogę sobie też zaznaczyć pytaj codziennie, żeby codziennie weryfikować ten mój wybór. Powiadomienia o nauce, mogę sobie ustalić, czy chcę zyskiwać powiadomienia o nauce, czy nie i wybrać czas powiadomienia. Ja takich powiadomień nie chcę. Efekty dźwiękowe można wyłączyć bądź nie. Języki i subskrypcje, znowu tutaj można sobie wybrać, jakiego języka się uczę. W każdej chwili można to zmienić, więc to też jest plus. Nie trzeba, nie wiem, na nowo instalować aplikacji. I jest już możliwe uczenie się języków hiszpańskiego, fińskiego, estońskiego, angielskiego, niemieckiego, włoskiego, francuskiego i rosyjskiego. No dobrze, to przejdźmy sobie do sytuacji live. No i tak, są tematy. Tutaj na górze wyświetla się mój poziom, jeśli chodzi o hiszpański. I na tym moim poziomie mam 36 dostępnych różnych słuchanek. One mają tytuły, które pomagają mi zorientować się, jakie mniej więcej słownictwo w tych słuchankach się pojawi. Wybierzmy ten pierwszy, Tu bolsa, czyli Twoja torebka. I po kliknięciu pojawia się takie wprowadzenie w tą sytuację live. Właśnie wszedłeś na pokład samolotu. Chcesz pooglądać film w czasie lotu lub poczytać książkę, jednak stewardessa rzuca Ci surowe spojrzenie.
Por favor, ¿puede poner la bolsa aquí arriba?
Non puedo haber mi bolsa conmigo. Quiero...
¿No puedo llevar la bolsa conmigo? Me gustaría poder sacar cosas de la bolsa.
Ok. Teraz jest moje zadanie powtórzyć. Uwaga, powtarzam. No puedo llevar la bolsa conmigo. Me gustaría poder sacar cosas de la bolsa. Świetnie. Udało mi się, więc mogę przejść dalej. Kolejny etap.
Desafortunadamente no. Todo el mundo tiene que poner sus bolsas en los compartimentos de arriba.
Jest odpowiedź, że nie, nie mogę wziąć tej torby ze sobą. Moja kolej. Dobrze, czy może mi Pani pomóc? Jest dość ciężka.
De acuerdo. Puedes ayudarme? Pesa mucho.
Vale. ¿Puedes ayudarme? Pesa mucho.
Vale. Puedes ayudarme? Pesa mucho. Super. W takiej krótkiej rozmowie to już jest poziom średnio zaawansowany. Ten poziom też się wybiera na początku, można podejść do testu. W tych sytuacjach live potem pojawia się zapis tego wszystkiego, tego dialogu całego, który był przeprowadzony. Można go sobie odsłuchać jeszcze raz, przejść dalej, pojawiają się kolejne pytania, na które odpowiedzieć i tak dalej. No i na sam koniec są ze mnie dumni. Przerzuca mnie potem do strefy nauki. W tej strefie nauki mamy te podstawowe fiszki. Spróbuj utworzyć zdanie, zadzwonię do Ciebie, jak tylko dotrę na lotnisko i tutaj pojawiają się jakieś podpowiedzi, można troszeczkę więcej i piszemy na miejscu. Chociaż nie, tutaj jest akurat opcja mówienia. Chcę Wam jeszcze pokazać ćwiczenia ze słuchu, bo to jest sekcja, która bardzo, bardzo mi się spodobała. Weźmy sobie o Elizabeth Arden. Oto historia o Elizabeth Arden, ubogiej dziewczynie z rodziny imigrantów, która stworzyła kosmetyczne imperium. Zacznij. Właściwie to Elizabeth Arden chyba mam tutaj, więc chętnie się dowiem coś więcej o niej. I teraz zobaczcie, mam tutaj właśnie słuchankę, która trwa niecałe 8 minut. Mogę sobie zmienić prędkość na wolniejszą tylko, no bo przecież nie będziemy przyspieszać. I mogę tutaj odtworzyć. Poniżej mam możliwość kliknięcia oryginał bądź tłumaczenie, w zależności od tego, czy chcę śledzić napisy hiszpańskie czy polskie. I to jest właśnie coś, co sprawia, że mi się chyba ta sekcja najbardziej podoba, tych ćwiczeń ze słuchu.
Hola, soy Inés. Bienvenidos a nuestros ejercicios de escucha. En este ejercicio te contaré la historia del icono de la belleza, Elizabeth Arden. Escucha cuidadosamente y trata de ver cuánto entiendes. Florence Nightingale Graham o Elizabeth Arden
Chciałam Wam puścić, żebyście zobaczyli, że ten tekst śledzi sama aplikacja, więc to, co jest też dla mnie dużym plusem, to, że ja mogę sobie ten telefon odłożyć z boku, puścić, patrzeć, nie muszę go trzymać, nie muszę się rozpraszać. Jeśli nie czuję się zbyt pewnie albo najpierw chcę przesłuchać z hiszpańskim, a dopiero potem z tłumaczeniem, to kolejne przesłuchanie mogę sobie zrobić już z tłumaczeniem.
Dobrze, słuchajcie, można by było tak naprawdę o tej aplikacji mówić godzinami, pokazując Wam wszelkie opcje, bo tych opcji jest naprawdę wiele. Nie chciałabym wszystkiego Wam pokazać, żebyście mieli okazję odkryć wszystkie funkcjonalności i od razu zaznaczam, że pełen dostęp do aplikacji możliwy jest przy zakupie wersji premium. Tę wersję premium można sobie wypróbować za darmo przez okres próbny. Ja zachęcam Was do ściągnięcia tej aplikacji, przetestowania jej i podjęcia dalszej decyzji, czy chcecie skorzystać z tej wersji premium, czy nie. A jeśli tak, jeśli ta aplikacja Wam się spodoba, to w opisie pod tym filmem zostawię Wam kody promocyjne, aż 40%, gdybyście chcieli rzeczywiście wykupić sobie wersję premium. Tam znajdziecie też krótką instrukcję, jak to zrobić, żeby z tych kodów zniżkowych skorzystać. Moja ogólna ocena tej aplikacji jest bardzo pozytywna, właśnie ze względu na to spersonalizowanie do ucznia, do odbiorcy i przez tą różnorodność możliwości, czyli to takie małe ryzyko tak naprawdę znudzenia się tą aplikacją. Powiem szczerze, że myślałam nad minusami, ale dla mnie jedynym minusem tej aplikacji jest to, że jest aplikacją. To znaczy ja tyle czasu już spędzam przy telefonie jako francuska literka przede wszystkim, ale też nie tylko. Telefon przecież stał się narzędziem pracy, szybkim narzędziem umożliwiającym sprawdzenie informacji o lokalizacji, jak dotrzeć do jakiegoś miejsca, o której mam tramwaj i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko sprawia, że staram się jednak ograniczać ten czas z telefonem. No ale to nie jest minus samej aplikacji. Zachęcam Was, żebyście Wy też spróbowali. Dajcie znać, możecie napisać w komentarzu, czy rzeczywiście ta aplikacja spełniła Wasze oczekiwania, czy nie. Natomiast przetestować myślę, że warto. Dziękuję Wam za dzisiaj i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.